Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym vlogmasie już numer dwa. Dzisiaj będę Wam taką moją kontynuowała tradycję. Jak co roku pokazuję Wam pomysły na prezenty dla medyka i w tym roku również Wam je pokażę. Jest to troszeczkę taka autopromocja mojego sklepu w w w kropka radio oliwia kropka com, ale także jest to współpraca barterowa z Z U S Blues i z Relaksyną, bo już od jakiegoś czasu jestem ambasadorem kalendarzy u Relaksyny, także zapraszam serdecznie. Lecimy. Numerek jeden. Oczywiście to jest mundurek z Z U S Blues. Co ja mogę Wam powiedzieć? Uwielbiam ten materiał, jest mięciutki, fajny, przepuszczalny. Ja się czuję, jakbym w zwykłym t-shircie, wiecie, chodziła w tej pracy. Nie jest takim sztywnym materiałem. Ostatnio ubrałam bluzę ze sztywnego materiału, bo akurat no, te wszystkie były w moim praniu. I powiem Wam, że odczułam tę różnicę i od razu tak sobie myślę, o kurde, ledwie się ruszam, nie mogę się przekręcić. A w tym mundurku jest naprawdę wielka elastyczność, jest bardzo dużo kieszeni, mają piękne wzory. Te strzykawki to był mój pierwszy wzór, który w ogóle zakupiłam od Z U S Blues. Więc tak myślę, że przy tych mundurkach na pewno zostaję dalej i Wam serdecznie polecam. I świąteczne również są w asortymencie. Także jeśli któryś z Waszych medyków mówił, że chciałby dostać jakiś fajny uniform pod choinkę, to polecam te z Z U S Blues. Numer dwa. Kolejną rzeczą są takie oto piękniusie, oj przepraszam bardzo, przepraszam, już jestem. Są takie oto piękniusie kalendarze. Tutaj mam pani kalendarz, jest to totalna nowość u Relaksyny, ze względu na to, że wcześniejsze edycje, które również się pojawiły także w tym roku, były dla pielęgniarki, dla medyka, dla położnej, a tutaj mamy ogólny taki pani kalendarz dla wszystkich. Dla wszystkich pań oczywiście. I, I tutaj już Wam pokazuję, jak on wygląda. Co najbardziej lubię w tych kalendarzach, to oczywiście pełne miesiące, bo tak mi się najłatwiej planuje dyżury. Dlaczego w pełnych miesiącach najłatwiej mi się planuje? Ponieważ do tego macie takie superowskie, superowskie naklejeczki i wiecie, tutaj macie dniówkę, tutaj macie dyżur, są też nocki, także przyklejacie, no i już wiadomo, o co chodzi, tak, kiedy dyżur, kiedy co. Także ja bardzo lubię w tych kalendarzach to, bo tak szczerze w tygodniach rzadko coś piszę, ale tygodnie również znajdują się w tym kalendarzu. Ja najczęściej w tych takich, wiecie, ogólnych, pełnych kalendarzach. Oprócz tego mamy różne ciekawostki o cytologii, o objawach menopauzy, szczotkowaniu naszego ciała, o depresji, o automasażu twarzy. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Także jest troszeczkę, jest troszeczkę fajnych rzeczy, które można. Jest taka, o, pokażę Wam, które można zaznaczać. Już Wam pokazuję. Taka oto jest zakładeczka do tej książeczki. No i jest piękny ten kalendarzyk. No i co, kochani, to co? Robimy rozdanie, prawda? Więc e, tak.
Rozdanie będzie polegało na tym, że zostawicie tutaj suba, zostawicie obserwację na moim Insta i zostawicie obserwację u pani kalendarz, u Relaksyny. Całe zasady będą w opisie, żebyście się nie pogubili. No i możecie tutaj właśnie wygrać taki kalendarzyk. Także zapraszam serdecznie, jest piękny. W ogóle słońce zaczęło pięknie świecić i, i jest super. Dobra, kochani, ale wróćmy do tego kalendarza. Ten kalendarz się tyczy mnie, ponieważ jest to e, kalendarz dla pielęgniarki, czyli mua. <laughs> No i ten kalendarz również jest zrobiony na takiej zasadzie, że są duże miesiące, na czym zazwyczaj najbardziej mi zależy. No i są także tygodnie, mamy różne ciekawostki i tutaj uwaga, uwaga, rok temu w polecajkach byłam ja, w sensie w inspiracjach zawodowych, a w tym roku tworzyłam tutaj sama stronę do tego kalendarza, zaraz ją znajdę i Wam ją pokażę. Ja zrobiłam taką przypominajkę z anestezjologii i intensywnej terapii. O, macie tutaj, o, powtórka z anestezjologii z Radio Oliwia. Wow! I tutaj mamy e, prawidłowe wartości, mamy skalę do oceny pacjenta. E, chodzi o w oddziale intensywnej terapii, na przykład ocena, oceniamy poziom świadomości według skali R A S, mamy skalę Glasgow, mamy skalę C P O T, czyli bólu u osób nieprzytomnych, to jest głównie bardzo związane z moją pracą magisterską. E, no i ja zrobiłam taki oto skró- skrót, powtórkę z intensywnej terapii w tym oto kalendarzu. I jest jeszcze taka nowość, że w każdym z tych kalendarzy jest taka kieszonka na papiery. Także tak to się prezentuje. U Relaksyny, oprócz tych właśnie naklejek i kalendarzy, możecie kupić także takie mini planery, więc one też są mega w porządku. Jest miesiąc, sami sobie wpisujecie dni i tak mniej więcej wygląda całość. Dobrze, kochani, teraz przejdźmy do rzeczy z mojego sklepu w w w kropka radio oliwia kropka com. Troszkę już tam rzeczy powystawiałam, także zapraszam serdecznie do zakupów. Już Wam pokazuję. Tutaj mam, kochani, taką świeczuszkę. Poczekajcie, bo wiecie co, mi się wosk zaraz wyleje, bo ja ją dopiero paliłam. Poczekajcie, poczekajcie. Tak więc, kochani, kolejne pomysły na prezenty to już mój sklep w w w kropka radio oliwia kropka com i w moim sklepie możecie zakupić właśnie takie świeczuszki. Tutaj mamy szarlotkę, czyli pieczone jabłuszko, mamy cynamon, goździki i drewi- z drewnianym knotem. Ona tak cudnie pachnie, naprawdę. Więc mamy taką świeczuchę. Mamy też zapachy dzika wiśnia, piernik. Piernik jest w rozmiarze S i w rozmiarze L mamy dziką wiśnię, czyli taka największa pojemność świecy w różnych oczywiście cenach, także jeśli ktoś by chciał sprezentować przepięknie, ja ogólnie staram się bardzo, jeśli chodzi o pakowanie, detale i tak dalej, no to kochani, bardzo się staram zrobić coś e, takiego ładnego. Tutaj macie na przykład dla Dominiki delikatne, otwórz tutaj, pieczątki świąteczne, to jest Wesołych Świąt pieczątka. W środku również są pieczątki, także jeśli chodzi o pakowanie, bardzo się staram, żeby wyglądało przepięknie. Także tak to się prezentuje. W moim sklepie znajdziecie również smyczki dla medyków. Takie oto różne wzory. O! Tutaj moja ulubiona jest z tymi lekami z intensywnej terapii, którą sama używam również w pracy. Lubię też bardzo identyfikatory. Tutaj sobie przyczepiacie identyfikator lub kartę dostępu i macie ją na rolce i śmiało możecie w pracy gdzieś tam fajnie działać. Są bardzo, bardzo różne wzory, także musicie sobie sprawdzić, jakie, jakie tam mam. Mam też takie oto, zobaczcie, przypineczki do kroksików. Są też również równe, różne wzory, one są na takiej przypince. A jeszcze jakbyście się pytali, identyfikatory są na takiej przypince. Więc tu mam też takie do kroksików. I moim ulubionym produktem jest planer medyka, który zrobiłam wspólnie z chłopakiem. Jest on na takiej rolkowej zaczepce. I jeśli chodzi, tu macie od nas nawet taką małą dedykację. Jest to planero kalendarz, bo tutaj możecie dosłownie wszystko zapisać, co byście chcieli. Macie kalendarz na dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. Macie również moje cele, urlopy. Dodatkowo mamy duże miesiące oczywiście. Mamy ciekawostki i notatki. Mamy tygodnie. Mamy także, oczywiście jest cały rok z ciekawostkami, świętami medycznymi, świętami normalnymi. No i mamy jeszcze takie rzeczy na przykład do zrobienia checklista. I tu macie do odhaczania i możecie sobie ją spokojnie wyrwać, ponieważ kalendarz jest tak zrobiony, że można ją po prostu wyrwać. Więc trochę macie tych checklist. Są także, o, ma, macie moje seriale, które obejrzeliście, możecie je sobie ocenić fajnie. Macie bibliotekę, jest prezenty, pomysły, prezenty dla bliskich, mamy wydatki, rachunki, skarbonkę, gdzie możecie sobie pisać, ile sobie tam oszczędzacie. Jest naprawdę dużo fajnych rzeczy. Także taki planer medyka możecie zgarnąć również na mojej stronie. Jest to super prezent, ponieważ możecie w jednej rzeczy i zaplanować, i mieć wszystkie swoje dane, pomysły, rzeczy i także możecie mieć też kalendarz. Także bardzo serdecznie Wam polecam. To jest takie moje naprawdę dziecko, które gdzieś tam bardzo starałam się dobrze wykonać. Także zapraszam serdecznie. No, ja będę na pewno korzystać. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i gdzieś tam znale- znaleźliście inspirację prezentów dla Waszych medyków w Waszych domach. Ja się będę z Wami żegnać tym pięknym słoneczkiem, bo jest piękne słońce, teraz wpada do mojego pokoju. A więc do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Widzimy się niebawem. Pa!